Pamiętam taką sytuację 2 lata temu. Pracowałem z taką jedną firmą, producent mebli, i pamiętam jak dzisiaj, mieli jakąś taką sofę, która ona była przeceniona. To znaczy, to było tak, że był jakiś duży rabat na tej sofie i z racji tego, że handlowcy wiedzieli, że ta konkretnie sofa ma rabat narzucony, a mieli punkty, czyli oni musieli ilość sztuk sprzedać i tak dalej, to pierwsze co, jak wchodził klient do tego salonu, to oni prowadzili tego klienta do tej sofy, no bo ta sofa im się świetnie sprzedawała, była w super cenie. Wszystko wyglądało pięknie, sprzedaż szła, natomiast co się okazało, jak to wszystko tam zaczęliśmy liczyć, to się okazało, że oni do tej sofy dokładali. Po prostu o tym nie wiedzieli, tak? Czyli <laughs> szef mi mówi, że no super, to wszystko fajnie, się super sprzedaje, tylko jak później zobaczył, że na tej sofie od pół roku jaką stratę po prostu na tym to wygenerowało, no to tam naprawdę prawie zawał serca dostał. No i właśnie, takie sytuacje wbrew pozorom wcale nie są rzadkie. To znaczy zdarza się, tak? I to dosyć często, że firmy nie widzą wszystkich parametrów. Gdzie są moje pieniądze? Gdzie jest mój dochód? <laughs>